Witajcie! W tym filmie będziemy rozmawiali na temat tego, dlaczego warto robić zakupy w marketach DINO. Przygotowałem dla Was 17 punktów, o których niektórych być może nawet nie zdajecie sobie sprawy, które występują właśnie w marketach DINO, a których nie ma w innych sieciach zagranicznych. A więc dlaczego warto robić zakupy w marketach DINO? Bo jest to sklep polski i to być może jest jedno z najważniejszych. Proszę Państwa, prawie wszystkie sklepy w Polsce, jakie mamy do wyboru, to są sklepy zagraniczne, gdzie nabijamy pieniądze dla zagranicznych kapitałów kosztem naszego własnego kraju. Robiąc zakupy w zagranicznych sklepach, coraz więcej pieniędzy wyjeżdża z Polski, a my stajemy się coraz biedniejsi. Więc nawet jeżeli kupujemy produkty polskie w zagranicznych sklepach, nie wspieramy polskiej gospodarki. My ją wtedy powoli likwidujemy, a nie rozwijamy. DINO nie jest w 100% polskim sklepem. Jest w 51% należących do polskiego właściciela, a pozostała 49% to są fundusze inwestycyjne, które też są zlokalizowane m.in. w Polsce. Co więcej, DINO nie wypłaca dywidend, a więc forsa, jaką generuje DINO za zakupy, które w nich robimy, nie wyjeżdża za granicę. 100% zostaje każdej złotówki, każdego grosza w Polsce. I to jest właśnie jeden z kluczowych powodów, dlaczego warto chodzić do DINO. Nagrałem osobny film, ten, do którego Państwa zapraszam, jeśli go jeszcze nie widzieliście, chociaż ponad 100 tysięcy ludzi go już widziało. Mówi on, że polskich sklepów nie ma praktycznie. W Polsce macie do wyboru z polskich sklepów tylko DINO, Społem, Topaz i Polo Market. I do widzenia. I lista praktycznie się dla Polaków kończy. Biedronki, Lidle, Kauflandy, Auchany, Aldi, Netta, Lewiatany, Groszki, Żabki, Stokrotki i wszystko inne jest zagraniczne. Tak wygląda smutna polska rzeczywistość. Dlatego tylko wspieracie polską gospodarkę, jeżeli kupujecie polskie produkty w polskich sklepach, bo inaczej wspieracie gospodarkę innych krajów. Drugi punkt. Jakość składu produktów jest często o wiele lepsza w DINO niż w wielu innych sklepach, szczególnie tych agresywnie się reklamujących, szczególnie tych z owadzim chrząszczem. Nie wierzycie? To sprawdźcie. Weźcie analogiczny produkt jednego z marketów tych zagranicznych i tego sklepu, choćby DINO, i porównajcie składy tych produktów. Szanowni Państwo, jeżeli nie czytacie składy produktów, których macie zamiar kupić i spożyć, to robicie duży błąd. Robicie sami sobie w przyszłości być może problem zdrowotny.
Porównajcie składy produktów z Dino względem innego sklepu. Zauważycie, że bardzo często Dino ma lepsze składy w tych produktach. Szczególnie mówię o produktach, które są na zamówienie danego sklepu produkowane. Punkt trzeci. W Dino jest dużo więcej polskich producentów niż w dowolnym innym sklepie. Przynajmniej ja taki wniosek wyciągam na bazie próby, bo ja wykonałem taką próbę, czytając składy i producentów różnych produktów sprzedawanych w różnych sklepach. W Dino jest dużo więcej polskich producentów. Niestety, w Dino też znajdziemy produkty Roshen. Czyje to są produkty i dlaczego ja bym ich nie polecał? Być może nagram osobny film, bo zalewają one już Polskę. Ale to nie zmienia faktu, że w Dino jest większość produktów polskich marek, polskich producentów. Czego nie uświadczymy w innych sklepach, gdzie praktycznie dominuje większość produktów fikcyjnie tylko polska, ewentualnie produkowanych w Polsce, ale nie polskich już kapitałów. Dlaczego to jest takie ważne? Nagrywam filmy od strony ekonomicznej dla Państwa. Powód jest prozaiczny. Zagraniczne sklepy wiedzą, że kapitał zawsze miał narodowość, więc wybierają marki choćby produkowane w Polsce, zagraniczne sklepy, które należą do ich własnego kraju co do kapitału. Czyli jakaś firma wykupiła polską firmę lub stworzyła firmę w Polsce należąca powiedzmy sobie do portugalskiego właściciela i udająca produkty polskie, mimo że są w całym kapitale wyprodukowanym choćby portugalskim czy niemieckim w Polsce. Takie to jest polskie, że znowu ładujemy pieniądze z zagranicy, nawet jeżeli zostało wyprodukowane w Polsce. Dlatego ten punkt pierwszy i ten jest bardzo ważny. Kupowanie w polskich sklepach polskich produktów i najlepiej produktów nie tylko wyprodukowanych w Polsce, ale i w polskim kapitale. Najważniejszy czynnik, czy dany kraj, czy dany naród będzie bogaty czy biedny. Im więcej ma kapitału obcego, tym jest biedniejszy. Im więcej ma kapitału rodzimego, własnego, tym jest bogatszy. Im większy eksport ma za granicę swoich dóbr, tym jest bogatszy. Im większy ma import dóbr z zagranicy do własnego kraju, tym jest biedniejszy. Prosta ekonomia. W Dino nigdy się jeszcze nie spotkałem, że jest ukrywany kraj pochodzenia produktu lub producent. W Biedronce bardzo często trafiałem, że ukryty jest producent lub kraj pochodzenia danego produktu. Niebywałe. Albo informacja, produkt pakowany w Polsce. Ja się pytam, gdzie jest produkowany, a nie przepakowywany. W Dino nigdy nie spotkałem się z takimi rzeczami, że ukrywano producenta, kraj pochodzenia, jak w innych sklepach.
To też ma duże znaczenie, moim zdaniem. Sieć DINO się dynamicznie rozwija w Polsce. Można powiedzieć, że w pewnym sensie wypowiada konkurencję Biedronce, bo często lokalizowane są sklepy gdzieś niedaleko Biedronek właśnie. Dla nas jest to ważne z tego powodu, że Biedronka jest zagranicznym sklepem i nabijamy mandżur, nabijamy kabzę innym państwom naszymi własnymi pieniędzmi. Tym samym my jesteśmy biedniejsi, a oni są coraz bogatsi. Dino jest odbojnikiem, bo to polska marka i polski sklep. Dlatego rozwój Dino jest dla nas pozytywny. Dino nie ma niestety kas samoobsługowych, przynajmniej ja takich nie widziałem w żadnym sklepie tej marki. Czy jest to zaleta czy wada? Trudno orzec. Dla wielu osób, którzy stoją w kolejkach bardzo długo, jest to niestety wada. Ale zaletą jest to, że on nie wmusza w nas cyfrowego pieniądza. A kasy samoobsługowe będą znaczyły prostą drogę do cyfrowej waluty. Punkt torpeda. Ceny w Dino bardzo często są tańsze niż po promocji w Biedronce. Choćby. Uwaga! Ceny bez promocji w Dino potrafią być tańsze niż na promocji w innych sklepach. Nie wierzycie? To sami sprawdźcie. Dokładnie chodźcie i weryfikujcie ceny różnych produktów. Bez żadnej promocji produkty są tańsze w Dino niż w wielu innych sklepach. Na pewno nie we wszystkich produktach, ale w znacznej ich części. Bo nie wiem, czy wiecie, Dino wyznaje politykę zero fikcyjnych rabatów czy fikcyjnych promocji. Szczególnie kiedy porównamy składy produktów, ich gramaturę i cenę, wychodzi, że Dino jest znacznie tańszym sklepem niż te sklepy, które reklamują się w różnych mediach jako tanie sklepy. One robią, te zagraniczne sklepy, Polakom tylko wodę z mózgu, gdzie nie ma nic tanio, tylko jest drogo i niskiej jakości bardzo często. Porównajcie to z Dino. Bez żadnej promocji, bez żadnych nachalnych reklam, albo cena jest taka sama jak po promocji w innych sklepach, albo produkt często jest dużo lepszy, jeżeli choćby w tej samej cenie. Nie zawsze, ale na tyle często, że to już robi dużą różnicę. Złe opinie o Dino. Zauważcie, przeanalizowałem ich dużo i one prawie zawsze lub zawsze dotyczą mianowicie sprzedawców i warunków pracy w tym sklepie, ale nie samego sklepu. Złe opinie względem Dino, jakie są kierowane, dotyczą albo obsługi, albo jako pracodawcy, że ciężka robota, niekoniecznie najwięcej płatna, ale nie dotyczą jakości tam produktów, czy ogólnej polityki sklepu w pozostałych sektorach. Punkt śmieszny, ale można na niego zwrócić uwagę. Zauważcie jednorazówki w sklepie Biedronka, choćby, czy Lidl, czy innych, i w Dino. Czy zauważacie, że jednorazówki w Dino są dużo lepszej jakości, które się nie rozrywają, niż w innych sklepach?
No tak, bo w zasadzie wszystko jest tam trochę lepszej jakości niż właśnie w tych innych masowych sklepach. Dino to najrzadziej karany sklep za oszustwa w Polsce. Proszę Państwa, to jest bardzo ważny punkt. Czy wiecie, jaki sklep w Polsce jest najczęściej karany przez Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów? Pewnie się domyślacie. Pewnie się domyślacie, że to taki sklep, który ma skrzydełka z kropkami. Tak jest. Najczęściej karany za oszustwa i wprowadzanie klientów w błąd właśnie jest zagraniczny sklep. Dino wśród wszystkich sklepów tego typu jest najrzadziej karanym sklepem lub prawie wcale za oszustwa na samych klientach czy choćby dostawcach. Ja nie znalazłem takiej afery, gdzie był karany. Ale co do chrząszcza, czy choćby tych sklepów, które się reklamują w telewizji jako najtańsze, najlepsze, zauważcie, że afera goni aferę, kara goni karę za oszukiwanie klientów. Dlatego to jest kolejny, może koronny punkt, żeby korzystać właśnie z polskiej marki sklepów sieci Dino, a nie tych zagranicznych marketów, które robią nas w bambuko. Dino to stosunkowo małe sklepy, gdzie czas zakupów jest dosyć krótki. Wpadamy do sklepu, bierzemy co potrzebujemy i z niego wypadamy. Nie szukamy, nie błądzimy między półkami jak w wielu innych sklepach. Ale z tym wiąże się jeszcze jeden punkt. Punkt 11. Dino ma własne produkty, ale nie tak jak na przykład Biedronka czy Lidl na zamówienie dla nich produkowane przez dowolne tam firmy, tylko ma własną sieć powiązaną też z Dino, choćby Agroradzyna, która jest powiązana też z mięsem w Dino. Czy wiecie, że mięso w Dino jest uważane za najwyższej jakości względem posiadanych mięs w sklepach typu market? Dino ma określaną jako najlepszej jakości mięcho sprzedawane wśród marketów. Punkt 12. Dino nie ma nachalnych reklam. Czy wchodzicie do sklepu takiego, znowu przytoczę Biedronkę, bo to Biedronka jest najbardziej takim sklepem, który w mojej ocenie jest odpychający. Wchodzicie do Dino, czy widzicie tam wielkie reklamy? 2 plus 1 gratis, 10 plus 50 gratis, albo teraz taniej, mimo że drożej niż w innych sklepach bez promocji. Reklama wszędzie, wszędzie, wszędzie etykiety różne żółte, niby przeceny, niby to na paragonach macie potem odliczonych ileś złotych, ileś rabatów. Kup kartą, skasuj moją kartą Biedronka, skasuj aplikacją. Czy widzicie takie rzeczy w Dino? Nie widzicie, a na rachunku więcej nie zapłacicie. To jak to jest, że do tych innych sklepów chodzicie i macie mnóstwo rabatów, wszędzie wszystko po rabatowemu i finalnie zapłacicie więcej niż choćby Często w Dino, które w ogóle o żadnych rabatach nie pisze ani nic nie mówi, bo oni mają po prostu niższe ceny, a nie robią ludzi w bambuko fikcyjnymi rabatami i promocjami. Dino otwierany jest w małych miejscowościach i to był jego klucz do sukcesu, ale zwróćmy uwagę na jeszcze jedną rzecz. Dino otwierano nawet w takich miejscowościach, gdzie Biedronka czy inne Lidle i tak dalej nie chciałyby otwierać sklepu, bo nie miałyby ogromnych zysków. Tworzyli sieć sklepową dla ludzi w zapadłych nawet dziurach, żeby nie musieli dojeżdżać do miasta, do zagranicznych sklepów. Oczywiście to prawdopodobnie nie było myślą przewodnią. Główną myślą było to, żeby znaleźć niszę dla swoich sklepów, które jeszcze nie zagospodarowały zagraniczne marki. I tą niszę znaleźli, a teraz powoli te dino sklepy wkraczają choćby do miast, na różne osiedla. Co więcej, Dino dużo częściej korzysta z lokalnych dostawców. To znaczy, że nie tak jak mają jak inne sklepy zagraniczne wielkie centra dystrybucyjne. W moim mieście jest gigantyczne na przykład logistyczne Lidla, gdzie zjeżdżają się towary, a potem rozjeżdżają być może na całą Polskę. W Dino stara się korzystać z lokalnych dostawców, z lokalnych producentów, z tego powodu, że łańcuch dostaw wtedy jest dużo krótszy. Wspieracie własne okoliczne farmy, sadowników i tak dalej, a oni korzystają z nich choćby z tego powodu, że dostawa jest dużo krótsza niż która by miała jeździć do jakichś ogromnych centrów dystrybucyjnych, co znowu wpływa na świeżość tych produktów. Bardzo często macie w różnych marketach tych zagranicznych zwiędłe warzywa, zwiędłe owoce, a nawet i spleśniałe, z tego powodu, że mają bardzo długą drogę, którą przebywają. A w Dino z reguły one są świeższe, z tego powodu, że ta droga jest jak najkrótsza, o ile są jacyś lokalni producenci. W Dino jest prosty i intuicyjny model sprzedaży, brak kart lojalnościowych, brak odbijania jakichś aplikacji, brak sztucznych obniżek cen, sztucznych fikcyjnych promocji i rabatów. Prosty model biznesowy. Wiesz, ile płacisz, tyle zapłacisz i jest to z reguły tańsze niż po promocji w innych zachodnich sklepach, które nabijają nas w butelkę. I punkt 17 na koniec jest jednym z ciekawszych, mianowicie czy zauważyliście, że markety Dino mają taki sam układ w całym kraju? Mogą być jakieś delikatne różnice, ale Dino stawia na to, że wchodzisz do sklepu i on nie ma ciebie wodzić po wszystkich alejkach, że szukasz musztardy i musisz zwiedzić wtedy cały sklep, tylko musztarda będzie zawsze w tych samych miejscach, nieważne do którego sklepu pójdziesz w tym kraju. To jest bardzo ważne. Markety stosują chwyt psychologiczny polegający na tym, że co jakiś czas, co miesiąc, co parę miesięcy zmieniają architekturę Nie całą sklepu, tylko ogólne rozmieszczenie produktów po to, aby ludzie nie mogli znaleźć tych produktów, aby nie nauczyli się na pamięć, gdzie jest produkt, który potrzebują i nie weszli do sklepu, wzięli produkt i z niego wyszli, oczywiście płacąc. Taką politykę stosują sklepy po to, żeby ludzie błąkali się po tych sklepach i długo szukali, no bo szuka majonezu, ale przy okazji zobaczy wielka cena, rabat, tu promocja i weźmie to, weźmie jeszcze tamto. I tak właśnie się wyciska z pieniędzy konsumentów w tych właśnie zachodnich sklepach. One nauczyły się z ludzi wyciskać pieniądze na różne sposoby. W Dino tego nie ma. Nie ma nachalnych reklam, ni fikcyjnych rabatów i nie ma właśnie plątaniny w tym sklepie, że za każdym razem co jakiś czas zmieniają układ sklepu, żeby człowiek nie nauczył się na pamięć chodzić, kupywać tego, co potrzebuje. To jest bardzo poważny argument w stosunku do Dino, dlaczego warto w nim kupować. Bo czy rok temu otwarli Dino, czy dzisiaj po roku czasu pójdę do tego samego sklepu, ja mogę iść na pamięć i kupować produkty, bo one zawsze leżą w tym samym miejscu. Na pewno by się znalazło jeszcze więcej argumentów, dlaczego warto wybierać ten sklep, ale te, które przedstawiłem, myślę, że są całkiem rzeczowe. A jeżeli byście mogli dodać coś więcej do tego filmu, czy dobrego, czy złego w tej materii, to zapraszam Was poniżej do komentarzy. A ja Wam dziękuję już za obejrzenie tego filmu i zapraszam na następne materiały.